Na jakie nadajesz? Na jakie częstotliwości?
Ja na tym multi. A, a, tu.
Ty, bo to musisz ten, bo to on musi...
Piąty kanał cztery cztery sześć.
A nie, on ma inny, bo on ma tą.
My dwa jeden.
To on musiałby do częstotliwości dostroić, nie? To nie, to wy na tej łapce, nie?
To mamy cztery sztuki, to my tak trochę będziemy się zgrywać.
To my mamy cztery sztuki.
Później z czasem ten, trzeba będzie ustawić jeden kanał, podać swój kanał.
Dobra. Ty, tak.
Licytację zaczynamy od
Od pięciu złotych.
mały, ładny Bluetooth.
Dycha!
Piąt, dycha. piętnaście, czterdzieści, pięćdziesiąt. Bezprzewodowy, ładnie gra, także warto. sto złotych. Brawo dla tego pana. sto po raz pierwszy. sto po raz drugi. Dobra, i sto po raz trzeci, gratuluję. Na licytację trafia puzzle. Poznaj powiat ostródzki. Składa się ze stu dwudziestu puzli. Licytację zaczniemy od pięciu złotych. dziesięć. Puzzle powiat ostródzki, tak cztery wizerunki.
Ja później nie.
dziesięć po raz drugi. dziesięć po raz trzeci. <laughs> Koloru szarego, powiat ostródzki, rozmiar M, od pięciu złotych. dziesięć. Mamy dziesięć, kto da więcej?
M K, tak? M K mała, to za mała jest. Mała.
Mamy dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści po raz pierwszy. trzydzieści po raz drugi. czterdzieści.
Małżeńska walka!
Tylko chciałem zobaczyć, że to jest damska. Będę chciał chodzić. Dobra, czterdzieści po raz pierwszy. czterdzieści po raz drugi. I czterdzieści po raz trzeci. Zapraszam. Ile? pięć złotych. Kto chętny? pięć? dwadzieścia. Ktoś da więcej? dwadzieścia po raz pierwszy, dwadzieścia po raz drugi i po raz trzeci. Wygrane. Do...
Wzięłam, ale wydałam na
trzydzieści dwa po raz drugi. trzydzieści pięć.
Wzięłam na grochówkę, ale wydałam.
pięćdziesiąt. pięćdziesiąt po raz pierwszy. Przy takiej cenie dorzucimy komplet ramek. siedemdziesiąt. siedemdziesiąt po raz pierwszy. siedemdziesiąt po raz drugi. No i siedemdziesiąt po raz trzeci. Zapraszam. Powiat Ostródzki. Zaczynamy od piętnastu złotych. Co tam masz? Dobra, zaczynamy. piętnaście. Ktoś chętny? Koc polarowy ciepły. No niestety nie. No dobra, zainteresowania nie ma. Jeszcze raz? szesnaście. dwadzieścia. Ile? Ile dajesz? trzydzieści. sto trzydzieści po raz pierwszy. Ciepły kocyk polarowy. trzydzieści dwa. czterdzieści. czterdzieści dwa. pięćdziesiąt. pięćdziesiąt dwa. sześćdziesiąt. Dajesz sześćdziesiąt dwa? sześćdziesiąt dwa. siedemdziesiąt. siedemdziesiąt po raz pierwszy. siedemdziesiąt po raz drugi. No i siedemdziesiąt po raz trzeci. Gratuluję.
No dobra.
Jest.
Dobra, teraz coś dla poszukiwaczy.
Dobra, moi mali zwiadowcy i duzi, mamy dla was koszulkę Zwiadowca Historii z ich logo. Także zaczynamy od
dwadzieścia!
L K. Biała L K z fajnym logo. Rozbierzesz ją? Pokażemy, jak wygląda.
Warto, naprawdę.
To jest specjalnie dla nas. Trzy dychy. Cztery.
pięćdziesiąt.
Pięćdziesiąt. Fajna koszulka, naprawdę nie kupicie takiej na internecie.
pięćdziesiąt pięć.
Sześćdziesiąt.
Śmiało, podbijamy.
Siedemdziesiąt. Bardzo fajnie. Osiemdziesiąt.
Oj, mamy rekordzistę.
Bardzo ładnie. Osiemdziesiąt. Ile?
Pani te ceny mnie
Dziewięćdziesiąt.
Ktoś jest taki hojny i da stówkę?
Naprawdę warto. Super. Mamy za stówę.
Dawaj. sto dziesięć mamy. sto dziesięć.
Mamy sto dziesięć. sto dziesięć po raz pierwszy. sto dwadzieścia. No, sto dwadzieścia po raz pierwszy. sto dwadzieścia po raz drugi. Naprawdę fajna koszulka, nie do kupienia nigdzie.
Poczekaj. Dorzucamy długopis do koszulki. Kto da sto trzydzieści?
Damy długopis, jak ktoś da sto trzydzieści.
Mamy długopis z koszulką.
No dobra, sto dwadzieścia, sto dwadzieścia jeden. Po raz trzeci gratuluję z długopisem.
Fajnie właśnie, wiecie, bo chcę podbijać ceny, żeby...
Fajnie. Zajebiście. Ale ja pierdolę.
Teraz mamy Mamrota z Wilkowej pod sklep, jak znalazł. Oryginalny.
O! Ja pierdolę. Mam rota. Tego się nie spodziewałam.
No dobra, licytację zaczniemy od dziesięciu złotych. Mamy dziesięć. Naprawdę z rancza film ze sklepu. Ile? dwadzieścia.
Mam rota.
Mamy dwadzieścia. Da ktoś więcej?
Daj mi koc. Koc.
dwadzieścia, trzydzieści, super.
Daj tą torbę.
trzydzieści po raz pierwszy. czterdzieści. Biera, alkohol sprzedajemy na szlachetny cel, na WOŚP, także licytujemy. czterdzieści pięć.
Zajebiście.
pięćdziesiąt.
Naprawdę ciężko dostępny trunek, oryginalny.
Sklep mnie rozwaliło, pod sklep.
Po raz drugi.
Ciężko dostępny.
Ile było? pięćdziesiąt, tak? pięćdziesiąt po raz drugi. No dobra, pięćdziesiąt po raz trzeci, nie będziemy przeciągać. Gratuluję. No.
Zajebiste. Czekaj, muszę napisać do Kamila, że ten film jest dobry.
No dobra, co my tu mamy jeszcze? Mamy kalendarz na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok z logo zwiadowca historii kropka p l. Dobra, mamy kalendarz i dziesięć złotych. Kalendarz wygląda tak. Dyszka? Mamy dyszkę. Dwie.
Cały czas mam nagrywać?
dwadzieścia mamy.
Cały czas nagrywa, tak?
No.
No i dobrze nagrywa.
Już mnie ręce bolą.
dwadzieścia po raz pierwszy.
No? Już mnie ręce bolą.
dwadzieścia po raz drugi.
Ręce już mnie bolą od tego trzymania.
Ładny. Zwiadowca historii kropka p l.
Pa- Damian.
trzydzieści.
Karta pamięci. Żabo.
trzydzieści pięć.
Karta pamięci się świeci.
Po raz pierwszy.
Gdzie karta pamięci?
A co?
trzydzieści pięć po raz drugi.
Ale weź, bo nie...
I trzydzieści pięć po raz trzeci.
A może lepiej byłoby nie ujrzeć nigdy cię i obraz marzeń wyrwać z ciągłych pragnień snu. Lecz jak to zrobić, powiedz mi, gdy serce ciebie chce. Nie zdołam zmienić swego losu, bo stało się. Jak zjawisko sobie szłam, a ty myślałeś, oto jest mój klucz do nieba. Jesteś wielkim spełnieniem moich marzeń, aż nie wierzę. Jak możesz odjechać tak daleko i samą mnie zostawić? Będę zawsze dla ciebie tym, kim zechcesz, ziemią, niebem. Nie odbieraj mi siebie. W krzyżu na Giewoncie,
Chodźcie trochę do przodu. Do tyłu, do tyłu, do tyłu. Chodźcie, chodźcie, chodźcie jeszcze, chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie do przodu, chodźcie do przodu, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie jeszcze, jeszcze, dobra. Ja będę na środku, do tyłu. Lina naciągnięta. No dawać, pomagajcie im, oni sami nie dadzą rady. Nie, to za, za dużo. Za czerwone. Ja biorę czerwone, zabieram. To wszyscy gotowi? Zaczynamy. Trzy, cztery. Jedziemy! Jedziemy, dawać, dawać, dawać! Raz, raz, raz.
Machamy, machamy!